Do IT Mommy jest świetnym projektem Fundacji Mamo Pracuj, który został nagrodzony za przeciwdziałanie wykluczeniu kobiet z rynku pracy, przede wszystkim mam wracających z urlopów macierzyńskich. Do IT Mommy skupia się na branży informatycznej, która jest szczególnie atrakcyjna dla pracujących mam, ze względu na to, że pracę można wykonywać zdalnie, a kompetencje przyszłości potrzebne w tej branży zdobywać samodzielnie przez internet.
W Do IT Mommy obalamy mity, które mówią nam, kobietom, że branża IT jest nie dla nas. Udowadniamy, że nie trzeba być młodym, brodatym mężczyzną w szarym t-shircie, aby programować, testować oprogramowanie czy rozwijać projekty IT. Pokazujemy, że warto się przebranżowić w każdym wieku i jak to zrobić krok po kroku. Liczne historie mam, które dzięki nam zmieniły całkowicie swoją ścieżkę kariery, pokazują, że warto zainteresować się tą branżą. Badania McKinsey'a udowadniają, że firmy, które zatrudniają różnorodne zespoły składające się z kobiet i mężczyzn, osiągają lepsze wyniki. Zatrudnianie kobiet po prostu się opłaca. Działamy od 5 lat i zmieniamy branżę IT na bardziej przyjazną kobietom. W ramach projektu zorganizowałyśmy kilkadziesiąt webinarów, spotkań z pracodawcami, warsztatów, które pokazują kobietom podstawy, jak programować, jak testować. W branży IT możliwości rozwoju są tak naprawdę nieskończone. Można realizować swoje pasje, ciągle się rozwijać. To branża, której tak naprawdę nie grozi likwidacja stanowisk, nie grozi jej zastąpienie przez roboty. Wręcz przeciwnie, to branża IT te roboty będzie rozwijała. Doceniamy to, że nasz projekt został zauważony przez kapitułę konkursu. Znalazłyśmy się w finałowej dziesiątce najbardziej obiecujących startupów technologicznych. Nasz projekt nie dostarcza technologii. My wspieramy ludzi, którzy tę technologię tworzą i będą tworzyć w przyszłości.